Tak, wiem dokładnie, co czujesz. Ta osoba już nie jest w twoim życiu, ale tak naprawdę nigdy nie odeszła, prawda? W nocy, gdy wszystko cichnie, zastanawiasz się, czy to naprawdę był koniec. Modlisz się, płaczesz, pytasz Boga, dlaczego pozwolił na waszą separację. Ale czy kiedykolwiek pomyślałaś, że może Bóg dopuścił to rozstanie, ponieważ chciał coś zmienić w tobie i w tej drugiej osobie? Że koniec, który widziałaś, był w rzeczywistości dopiero początkiem czegoś głębszego? Biblia jest pełna historii o ludziach, którzy zostali rozdzieleni, tylko po to, by później połączyć się ponownie w doskonałym planie Boga. Pomyśl o Józefie i jego braciach. Lata separacji, bólu, zdrady. A jednak, gdy nadszedł właściwy czas, zostali zjednoczeni, ale nie jako ci sami ludzie, którymi kiedyś byli. Byli przemienieni, byli uzdrowieni, byli gotowi na to, co Bóg dla nich przygotował. Twoja historia może być podobna. To rozstanie może nigdy nie być przeznaczone do tego, by trwało wiecznie. Było przeznaczone do tego, by cię ukształtować, nauczyć, przygotować. Bóg nie zamyka drzwi na zawsze, jeśli planuje otworzyć je z większym celem. Czasami musimy przejść przez pustynię, zanim wejdziemy do ziemi obiecanej. Czasami relacje muszą umrzeć, aby mogły zmartwychwstać w nowej, zdrowszej formie. To nie jest okrutny Bóg. To kochający ojciec, który wie, że niektóre lekcje można się nauczyć tylko przez dystans. On wie, że niektóre uzdrowienia potrzebują czasu. On wie, że prawdziwa miłość czasami musi zostać puszczona, by wrócić we właściwy sposób. Może myślałaś, że to rozstanie było karą. Ale co, jeśli było darem? Co jeśli Bóg wyciągnął cię z sytuacji, która nie była gotowa rozkwitnąć, ponieważ musiał przygotować oba serca oddzielnie? Co jeśli dał ci czas, aby się uzdrowić, rosnąć, nauczyć się, kim jesteś bez tej osoby, abyś mogła być z nią jako osobą, którą masz być? To nie jest koniec twojej historii. To jest rozdział pośredni, w którym postacie rozwijają się, zanim akcja znowu się rozwinie. Dzisiaj zacznę pokazywać ci dziesięć znaków wskazujących, że Bóg rzeczywiście otwiera cykl z zamiarem. Znaki, że ta druga szansa jest nie tylko możliwa, ale już została wprawiona w ruch. Ale ostrzegam cię, te znaki wymagają duchowych oczu, by je zobaczyć. Wymagają serca gotowego słuchać nawet gdy głos jest cichy. Zostań do końca, bo ostatni znak zmieni wszystko, jak postrzegasz tę sytuację. Da ci jasność tam, gdzie teraz jest zamęt. Po rozstaniu przychodzi ta cisza, ta nieznośna, paraliżująca cisza. Modlisz się i nic nie słyszysz. Błagasz o znak i nic nie widzisz. Dni stają się tygodniami, tygodnie miesiącami, a Bóg wydaje się być nigdzie. Zaczynasz myśleć, że twoje modlitwy nie przebijają sufitu. Zastanawiasz się, czy Bóg w ogóle słucha, Ale oto prawda, którą muszę ci dzisiaj przekazać. Cisza Boga nie oznacza Jego nieobecności. Cisza Boga nie oznacza odrzucenia. Często cisza Boga oznacza przygotowanie. Pomyśl o Marii i Marcie, gdy ich brat Łazarz był chory. Posłały po Jezusa, prosiły, by przyszedł, błagały o pomoc. A Jezus pozostał tam, gdzie był. Czekał, milczał i Łazarz umarł. Czy potrafisz sobie wyobrazić ból sióstr? Czy potrafisz wyobrazić sobie ich zamęt? Gdzie był Jezus, gdy najbardziej go potrzebowały? Ale Bóg miał większy plan. Pozwolił Łazarzowi umrzeć, aby mógł go wskrzesić. Pozwolił nadziei umrzeć, aby mógł zrodzić cud. Cisza nie była znakiem porażki. Cisza była spokojem przed nadprzyrodzonym interwencją. Może jesteś teraz w tej ciszy, nic nie słyszysz o tej osobie, nie widzisz żadnego ruchu, nie czujesz żadnej zmiany, a twój umysł mówi ci, że to koniec, ale twój duch szepcze coś innego. Twój duch mówi ci, że Bóg pracuje, nawet jeśli tego nie widzisz. Pracuje w tej osobie, pracuje w tobie, pracuje w okolicznościach. Na nowo układa rzeczy, o których nawet nie wiesz, że wymagają przearanżowania. Cisza nie jest końcem historii. Cisza jest stroną, która jest przewracana. To moment między aktami, gdzie scena jest przygotowywana na następny rozdział. Bóg nie zawsze mówi głośnym głosem. Czasami mówi w ciszy. Czasami jego milczenie jest jego sposobem mówienia. Zaufaj mi, czekaj na mnie. Mam to pod kontrolą. Trudność polega na tym, że żyjemy w świecie, który wymaga natychmiastowych odpowiedzi. Chcemy wiedzieć. I to teraz. Chcemy widzieć. I to dzisiaj. Ale harmonogram Boga nie jest naszym harmonogramem. Jeśli jesteś w tej ciszy, zrozum to. Bóg przygotowuje coś, co jest większe niż możesz sobie wyobrazić. Buduje coś, czego nie można się spieszyć. Leczy rany, które potrzebują czasu, by właściwie się zagoić. Cisza nie jest twoim wrogiem. Cisza jest twoim sprzymierzeńcem. Uczy cię cierpliwości. Uczy cię wiary. Uczy cię, że nie wszystko jest w twoich rękach, a kiedy cisza się skończy, a skończy się, wtedy zrozumiesz, dlaczego była konieczna. Zobaczysz, że Bóg cały czas pracował. Potem dzieje się coś dziwnego. Po tygodniach lub miesiącach próbowania pójścia naprzód, próbowania puszczenia, próbowania nawet myślenia, że ci się udało, ta osoba zaczyna wracać do twoich myśli. Ale tym razem jest inaczej. To nie jest ta desperacka, bolesna tęsknota jak wcześniej. To coś głębszego. To delikatne ciągnięcie w twoim sercu. To szept w twoim duchu. To uczucie, którego nie możesz całkiem wyjaśnić, ale wiesz, że tam jest. Budzisz się rano i myślisz o niej. Przechodzisz przez swój dzień i coś ci o nim przypomina. Nie w sposób, który cię niszczy, ale w sposób, który sprawia, że się zastanawiasz, że się modlisz, że pytasz, czy to tylko moje serce, które nie może puścić? Czy to Bóg poruszający czymś we mnie? I oto piękno. Gdy Bóg chce coś przywrócić, zaczyna od serca, na długo przed chwilą ponownego spotkania. Sadzi nasiona nadziei.
Budzi stare uczucia z nowym znaczeniem. Pozwala ci zobaczyć, co jest możliwe, gdy oba serca są gotowe. Biblia mówi nam, że to Bóg kieruje naszymi sercami. To On umieszcza w nas pragnienia. To On przyciąga nas do określonych ludzi, miejsc i momentów. Więc jeśli czujesz, że ta osoba wraca do twojego serca, nie odrzucaj tego od razu jako słabości. Zapytaj Boga, czy to od ciebie? Czy poruszasz moim sercem z jakiegoś powodu? A jeśli odpowiedź jest delikatnym tak, wtedy wiesz, że dzieje się coś większego. Ale bądź ostrożna. Nie każde uczucie pochodzi od Boga. Czasami to tylko samotność. Czasami to tylko nostalgia. Czasami to tylko strach przed samotnością. Różnica jest taka. Gdy Bóg porusza twoim sercem, przychodzi z pokojem, przychodzi z jasnością, przychodzi z poczuciem celu, nie tylko emocji. Jeśli pochodzi tylko od ciebie, poczujesz niepokój, poczujesz lęk, poczujesz presję. Ale jeśli pochodzi od Boga, będziesz wiedziała, że On pracuje, nawet jeśli jeszcze nie rozumiesz jak. To poruszenie serca jest pierwszym konkretnym znakiem, że Bóg coś ponownie otwiera. To jego sposób mówienia. Jeszcze nie zakończyłem tej historii. Przygotowuję oba serca, aby mogły połączyć się ponownie we właściwym czasie. Ale do tego czasu zaufaj procesowi, zaufaj ciągnięciu, zaufaj szeptowi. Bóg porusza się w twoim sercu, bo wkrótce poruszy się w twoich okolicznościach. To nie jest przypadek. To boska orkiestracja, a ty jesteś w samym jej środku. Oto prawda, której wiele osób nie chce usłyszeć. Bóg nie zabierze cię z powrotem do tej osoby, zanim cię uzdrowi. Nie pozwoli ci wrócić do związku, gdy wciąż nosisz te same rany, które was rozdzieliły za pierwszym razem. Dlaczego? Bo nieuzdrowieni ludzie tworzą nieuzdrowione związki. Bo ból, który nie został przetworzony, się powtarza. Bo nie możesz budować nowej przyszłości, gdy wciąż żyjesz w starej przeszłości. Może to jest powód rozstania. Nie dlatego, że miłość nie była prawdziwa. Nie dlatego, że nie byliście dla siebie przeznaczeni. Ale dlatego, że oboje potrzebowaliście czasu, by się uzdrowić, rosnąć, uczyć. Bóg nie jest okrutnym Bogiem, który rozrywa ludzi tylko po to, by ich zobaczyć cierpiących, ale jest mądrym Bogiem, który wie, że niektóre rany mogą się goić tylko w samotności, że niektóre lekcje można się nauczyć tylko wtedy, gdy jesteśmy zmuszeni być sami ze sobą i z Nim. Spójrz na swoje życie od czasu rozstania. Co Bóg w tobie zmienił? Które części ciebie, które były złamane, naprawił? Które wzorce, które były niezdrowe, przełamał? Które lęki, które cię kontrolowały, uzdrowił? Ten czas nie był zmarnowany. Ten czas był konieczny. Nie wracasz jako ta sama osoba, którą byłaś. Wracasz jako nowa wersja siebie. Uzdrowiona wersja. Dojrzalsza wersja. Wersja gotowa na to, co Bóg przygotował. I zgadnij co?
Bóg robi to samo z drugą osobą. Też ją uzdrawia, też ją zmienia, też prowadzi ją przez proces. Bo kiedy znowu się połączycie, a wierzę, że tak się stanie, nie będzie to stary związek. Będzie nowy, zbudowany na nowym fundamencie, niesiony przez uzdrowione serca, prowadzony przez mądrość Boga, nie tylko ludzkie emocje. Dlatego musisz być cierpliwa. Dlatego musisz zaufać procesowi uzdrawiania. Nie popędzaj, nie wymuszaj, nie próbuj ożywiać czegoś, co jeszcze nie jest gotowe, by się odrodzić. Pozwól Bogu dokończyć Jego dzieło w tobie. Pozwól Mu dotknąć każdej złamanej części ciebie. Pozwól Mu uzdrowić każdą ranę, zaadresować każdą niepewność, pokonać każdy lęk. Bo kiedy nadejdzie czas, gdy drzwi się otworzą, gdy Bóg powie, że jest czas, wtedy będziesz gotowa. I ona też będzie gotowa. I razem napiszecie historię większą niż ta, która była wcześniej. Nie wystarczy, że dwie osoby się kochają. Nie wystarczy, że dwie osoby za sobą tęsknią. Nie wystarczy, że dwie osoby mają historię. Gdy Bóg przywraca związek, robi to z celem. A ten cel wymaga, aby obie osoby szły w tym samym kierunku. Nie tylko z tymi samymi uczuciami, ale z tą samą wizją. Nie tylko z tą samą przeszłością, ale z tą samą przyszłością przed oczami. Jednym z najważniejszych znaków, że Bóg was zbliża, jest duchowe wyrównanie. Oznacza to, że oboje wyrosliście w wierze, że oboje pogłębiliście swoją relację z Bogiem, że oboje zaczęliście patrzeć na życie innymi oczami. Nie możesz mieć zdrowego związku, jeśli jedno z was rośnie w jednym kierunku, a drugie w innym. Nie możesz mieć trwałego połączenia, jeśli wasze wartości, priorytety, cele życiowe nie są zgodne. Zapytaj siebie, co się zmieniło od czasu, gdy byliście osobno? Czy jesteś teraz w innym miejscu w swojej wierze? Czy masz inne priorytety? Inne marzenia? A jeśli jesteś szczera, co zmieniło się w tej drugiej osobie? Czy widzisz oznaki, że też wzrosła? Że też dojrzała? Że też przeszła przez proces? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to jest to wyraźny znak, że Bóg was do siebie zbliża. Bóg łączy ludzi, którzy idą w tym samym kierunku. Nie łączy ludzi, którzy duchowo się oddalają. Nie buduje mostów między dwoma brzegami, które się od siebie oddalają. Więc jeśli macie się połączyć ponownie, zobaczysz, że wasze ścieżki naturalnie się do siebie zbliżają, że wasze rozmowy stają się głębsze, że wasze wartości się wyrównują, że wasza wizja przyszłości zaczyna się zazębiać. To nie jest przypadek, to boska orkiestracja. Bóg pracuje w obu sercach, aby wyrównać je dla wspólnego celu. Nie tylko przygotowuje was do ponownego bycia razem. Przygotowuje was do wspólnego budowania czegoś trwałego, czegoś większego niż tylko romantyczny związek, czegoś, co popycha jego królestwo do przodu. A to może się stać tylko wtedy, gdy obie osoby są gotowe iść w tym samym kierunku, ręka w rękę, z Bogiem w centrum wszystkiego.
Potem zaczynają przychodzić znaki. I przychodzą w sposób, którego nie możesz zignorować. Widzisz tę osobę w miejscach, gdzie nie ma logicznego powodu, abyście oboje tam byli. Otrzymujesz wiadomość dokładnie w momencie, gdy o niej myślisz. Słyszysz piosenkę, która was łączy, w czasie, który jest zbyt doskonały, by był przypadkiem. Śnisz o niej, a następnego dnia dzieje się coś, co przypomina ci sen. Niektórzy powiedzą, że to tylko przypadek, że to tylko twój umysł widzi wzorce tam, gdzie ich nie ma. Ale powiem ci coś innego. Bóg mówi przez znaki do tych, którzy są gotowi słuchać. Mówi przez okoliczności, przez spotkania, przez sny, przez piosenki, przez momenty, które są zbyt doskonale zaplanowane czasowo, by być tylko szczęściem. Gdy te znaki zaczynają się gromadzić, gdy zbieżności stają się zbyt częste, to jest sposób Boga mówienia. Patrzcie, uważajcie, jestem w pracy. Znam kobietę, która przez lata modliła się o przywrócenie swojego związku. Próbowała wszystkiego, ale nic nie działało. Potem, pewnego dnia, zdecydowała się puścić. Powiedziała Bogu: jeśli to od Ciebie, pokaż mi to wyraźnie. Przestanę walczyć. W ciągu tygodnia otrzymała trzy różne wiadomości od przyjaciół, którzy niezależnie pytali, jak się ma ta osoba. Tego samego dnia zobaczyła samochód z tą samą tablicą rejestracyjną, co samochód tej osoby. A w nocy miała sen, w którym Bóg powiedział jej: przyprowadzam go z powrotem. To nie są przypadki. To boskie potwierdzenia. To Bóg pokazujący ci, że nie tylko pracuje, ale że robi coś konkretnego, że aranżuje okoliczności, że porusza sercami, że otwiera drzwi, które wcześniej były zamknięte. Ale oto klucz. Musisz chodzić z otwartymi oczami i otwartym sercem. Musisz być gotowa zobaczyć znaki, gdy przychodzą. I musisz być gotowa uwierzyć, że Bóg rzeczywiście mówi w ten sposób. Nie każdy znak będzie dramatyczny, nie każdy znak będzie jak błyskawica z nieba. Czasami są to subtelne rzeczy. Słowo w kościele, które bezpośrednio mówi do twojej sytuacji. Werset biblijny, który pojawia się dokładnie we właściwym czasie. Przyjaciel, który mówi coś, nie wiedząc, jak bardzo jest to istotne. Bóg jest kreatywny w sposobie, w jaki mówi. Nie jest ograniczony do jednej metody. Ale jeśli jesteś uważna, zobaczysz, że stale się z tobą komunikuje, pokazując ci, że ta druga szansa jest prawdziwa. Oto coś potężnego. Gdy Bóg chce przywrócić związek, nie pracuje tylko po jednej stronie. Pracuje po obu. Nie porusza tylko twoim sercem, porusza też jej sercem. Nie leczy tylko twoich ran, leczy też jej rany. Nie otwiera tylko twoich oczu, otwiera też jej oczy, bo przywrócenie, które pochodzi tylko od jednej osoby, nie jest prawdziwym przywróceniem. To manipulacja, to presja, to wymuszone. Ale kiedy Bóg pracuje, widzisz, że obie strony są poruszane w tym samym czasie, może bez wiedzy o sobie nawzajem.
może bez rozmowy ze sobą, ale Duch Święty pracuje w obu sercach, prowadząc was oboje do tego samego miejsca, przygotowując was oboje na ten sam moment. A kiedy nadejdzie czas, oboje rozpoznacie, że coś większego niż wy oboje było w działaniu. Jak rozpoznasz, że druga osoba też jest dotknięta? Czasami widzisz zmiany w jej życiu. Słyszysz przez przyjaciół, że się zmieniła, że stała się spokojniejsza, że stała się bardziej refleksyjna, że zaczyna mówić o rzeczach, które nigdy wcześniej jej nie interesowały. To są znaki, że Bóg też przy niej pracuje, że też ją przygotowuje, że też prowadzi ją do punktu, w którym przywrócenie jest możliwe. Czasami otrzymujesz bezpośredni znak. Ona kontaktuje się z tobą niespodziewanie. Nie w desperacki sposób, ale w refleksyjny sposób. Mówi coś, co pokazuje ci, że też przeszła przez proces, że też przemyślała rzeczy, że też się modli. I w tym momencie rozpoznajesz, to nie tylko ja, to Bóg poruszający nami obojgiem. Módl się za tę osobę. Módl się, aby Bóg też dotknął jej serca. Módl się, aby otworzył też jej oczy. Módl się, aby uzdrowił też jej rany. Bo gdy Bóg pracuje po obu stronach, nie ma nic, co może powstrzymać przywrócenie. Żadna przeszłość, żadna rana, żaden dystans. Gdy Bóg łączy oba serca, to tylko kwestia czasu, zanim drzwi się otworzą, zanim ścieżki się skrzyżują, zanim przywrócenie, które rozpoczęło się w duchu, stanie się manifestem w naturalnym świecie. Jednym z najsilniejszych znaków, że Bóg rzeczywiście orkiestruje drugą szansę, jest kiedy Jego słowo zaczyna potwierdzać twoją sytuację. Czytasz Biblię i werset wyskakuje ze strony, jakby został napisany bezpośrednio dla ciebie. Jesteś w kościele i kazanie mówi dokładnie o tym, przez co przechodzisz. Słyszysz świadectwo i ono odzwierciedla twoją historię. To nie jest przypadek. To Bóg mówiący do ciebie przez swoje słowo. Biblia mówi nam, że Słowo Boże jest żywe i skuteczne. Przenika aż do rozdzielenia duszy i ducha. Odkrywa to, co jest w naszych sercach. A gdy Bóg ma dla ciebie przesłanie, użyje swojego słowa, aby je przekazać. Więc jeśli ciągle natykasz się na wersety o przywróceniu, o wersetach o nowych początkach, o wersetach o wierności Boga, to nie jest przypadek. To Bóg mówiący ci, tak, robię to, tak, pracuję, tak, mam plan. Ale oto klucz. Słowo musi być towarzyszone pokojem. Możesz znaleźć werset, który pasuje do twojej sytuacji, ale jeśli nie masz spokoju w swoim duchu, może to nie być właściwe zastosowanie. Pokój Boży jest arbitrem wszystkich decyzji. Jest znakiem, że jesteś na właściwej ścieżce.
Jeśli myślisz o tej osobie i czujesz pokój, to dobry znak. Jeśli modlisz się i przychodzi pokój, to potwierdzenie. W przeciwieństwie, jeśli stale czujesz niepokój, jeśli stale czujesz lęk, jeśli stale czujesz wątpliwości, to jest znak, że coś nie jest w porządku. Może to nie jest właściwy czas. Może to nie jest właściwa droga. Może to nie jest plan Boga, tak jak myślisz. Pokój Boży jest jak zielone światło. Mówi ci, idź dalej, ufaj, jestem z tobą. Ale jeśli tego pokoju nie ma, czekaj, módl się. Szukaj większej jasności. Zachęcam cię, szukaj Słowa Bożego. Módl się i proś Go, aby pokazał ci wersety, które mówią do twojej sytuacji. Zapisz je, medytuj nad nimi, pozwól im przenikać do twojego serca i zwróć uwagę na pokój. Gdy słowo i pokój się łączą, masz potężne potwierdzenie, że Bóg rzeczywiście pracuje, że ta druga szansa nie jest tylko nadzieją, ale rzeczywistością, która się rozwija. Zaufaj procesowi, zaufaj słowu, zaufaj pokojowi. Teraz dochodzimy do jednej z najtrudniejszych części. Posiadania odwagi, by otworzyć swoje serce ponownie. Bo bądźmy szczerzy, zostałaś zraniona, zostałaś rozczarowana, zostałaś zawiedziona. A teraz Bóg mówi ci, żebyś dała tej osobie kolejną szansę, żebyś znowu zaryzykowała swoim sercem, żebyś znowu stała się wrażliwa. To nie jest łatwe. To wymaga ogromnej wiary, to wymaga ogromnej odwagi. Ale oto prawda. Nie zostałaś powołana do życia w strachu. Nie zostałaś powołana, by trzymać swoje serce zamknięte na zawsze. Nie zostałaś powołana, by chronić się przed miłością tylko dlatego, że raz zostałaś zraniona. Bóg chce, abyś była wolna. Wolna do kochania, wolna do ufania, wolna do wierzenia, że nie każda historia ma ten sam koniec. A jeśli pokazuje ci, że przywraca ten związek, musisz mieć odwagę uwierzyć, że tym razem będzie inaczej. Różnica między rozsądkiem a paraliżującym strachem jest taka. Rozsądek chroni cię mądrością. Strach paraliżuje cię lękiem. Rozsądek mówi, będę ostrożna, ale pozostanę otwarta. Strach mówi, nigdy więcej nie zaryzykuję. Rozsądek mówi, wyznaczę jasne granice. Strach mówi, zbuduję wysokie mury. Rozsądek mówi, pójdę powoli. Strach mówi, w ogóle nie pójdę. Bóg nie wzywa cię do naiwnej głupoty. Nie wzywa cię do ślepego zaufania. Wzywa cię do mądrego zaufania, z otwartymi oczami, z jasnym umysłem, ale też z otwartym sercem. Bo jeśli nigdy nie otworzysz ponownie swojego serca, przywrócenie, które Bóg przygotował, nigdy nie będzie mogło się wydarzyć. Nie ma związku bez wrażliwości. Nie ma miłości bez ryzyka. Nie ma intymności bez gotowości do zranienia. Więc pytam cię, czy jesteś gotowa mieć odwagę? Czy jesteś gotowa ufać Bogu bardziej niż swojemu strachowi?
Czy jesteś gotowa uwierzyć, że nie poprowadził cię przez cały ten proces uzdrawiania tylko po to, by cię w końcu porzucić? Uzdrowił cię, abyś mogła kochać. Przygotował cię, abyś mogła przyjąć. Wzmocnił cię, abyś mogła spróbować ponownie. A tym razem z nim w centrum będzie inaczej. A teraz dochodzimy do ostatniego i najpotężniejszego znaku. Jeśli to naprawdę od Boga, drzwi otworzą się w naturalny sposób. Nie będziesz musiała walczyć. Nie będziesz musiała manipulować. Nie będziesz musiała naciskać. Po prostu się wydarzy. Okoliczności się wyrównają. Rozmowy będą płynąć. Połączenie odbuduje się w organiczny sposób. I będziesz wiedziała w swoim sercu, że to nadprzyrodzone. Widziałam tak wiele osób próbujących wyważyć drzwi, których Bóg jeszcze nie otworzył. Wysyłają wiadomości, pojawiają się niespodziewanie, próbują wymusić spotkania. A rezultat jest zawsze ten sam. Odrzucenie, zakłopotanie, więcej bólu. Bo jeśli musisz wyważyć drzwi, to nie były jeszcze gotowe, by je otworzyć. Ale gdy Bóg otwiera drzwi, otwierają się bez wysiłku. Otwierają się we właściwym czasie. Otwierają się we właściwy sposób. Może ta osoba zadzwoni do ciebie znikąd. Może spotykacie się przypadkowo w miejscu, a rozmowa wydaje się inna, bardziej naturalna, bardziej szczera, głębsza. Może jest okazja, która łączy was oboje, bez tego, by którekolwiek z was to zaplanowało. To są momenty, w których rozpoznajesz, to Bóg, to Jego czas, to Jego orkiestracja, a wszystko, co musisz zrobić, to iść w wierze i pozwolić temu się rozwinąć. Gdy Bóg łączy, czas nie może rozdzielić. Piszę nowy rozdział z kimś, kto już był częścią twojej historii. Ale tym razem będzie lepiej napisany, mądrzej, dojrzalej, zdrowiej. Ta druga szansa nie jest po to, by powtórzyć błędy przeszłości. Jest po to, by zbudować przyszłość, która honoruje lekcje przeszłości. Więc oto moje pytanie do ciebie dzisiaj. Co pokazuje ci Bóg? Które z tych dziesięciu znaków już widziałaś w swoim życiu? I co z tym zrobisz? Czy będziesz nadal żyć w strachu? Czy będziesz miała wiarę, by uwierzyć, że Bóg rzeczywiście pracuje? Że rzeczywiście orkiestruje tę drugą szansę? Że rzeczywiście otwiera drzwi, które myślałaś, że są zamknięte na zawsze? Jeśli to przesłanie przemówiło do ciebie, napisz w komentarzach: Panie, daj mi rozeznanie dla tej drugiej szansy. Udostępnij ten film komuś, kto musi to usłyszeć dzisiaj. Zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, abyś nie przegapiła kolejnych przesłań, które Bóg dla ciebie ma. I pamiętaj, co Bóg łączy, czas nie może rozdzielić. Właśnie piszę nowy rozdział z kimś, kto już był w twojej historii. A tym razem zakończenie będzie inne.